W styczniu dwa tysiące siódmego roku Warszawa po dziewięćdziesięciu dziewięciu latach ponownie gościła najlepszych łyżwiarzy figurowych Europy. Dziś chcemy przybliżyć Państwu kulisy rywalizacji par sportowych. Środa, dwudziestego czwartego stycznia była ważnym dniem dla polskich kibiców. Tego dnia kończąca swą karierę para Dorota i Mariusz Siudkowie walczyła o medal.
Mistrzostwa, przed nami ważny występ naszej pary, także trzymamy kciuki.
Tak, dokładnie, Tak, dokładnie, oczywiście, że trzymamy kciuki. Jestem przekonany, że będzie bardzo dobrze.
Były olimpijczyk Sebastian Kolasiński był dobrej myśli, podobnie jak gorąco dopingująca publiczność.
Pierwsze.
Byliśmy tam ani razu jeszcze.
Brawo! Brawo! E, a ja tylko chciałam powiedzieć... Za...
Она мне больше. Да вот мне
It's much better. Mariusz, what a performance today. It was exactly what you needed tonight.
Oh, actually, there was one mistake. We didn't turn to the toe, but it was much, much better than last night. We could feel the power from the audience. It was just great.
Już przepuszczę. Czy czujecie, że macie już medal?
Tego nie można powiedzieć.
Nie, Tego nie można powiedzieć.
Piłka jest okrągła, bramki są dwie.
Będziecie śledzili występ rywali za chwileczkę?
Cały czas podsłuchujemy.
Podsłuchujemy.
Ale jak czujecie się po występie?
Super, był nasz program, był super pojechał.
Czy publiczność wniosła was w jakiś sposób?
Zdecydowanie tak.
Czy jednak była ta trema przed publicznością?
Trema jest zawsze i tego się nie da uniknąć. Ale było super.
W czasie, gdy Polacy dzielili się wrażeniami z występu, ich najgroźniejsi rywale w walce o brązowy medal, rosyjska para Obertas Sławnow właśnie występowała na lodzie.
Zmęczenie, że chciała troszkę inaczej. Czuję takie chęć pokazywać tego, co my umiemy, żeby oni zaczęli też jeździć lepiej od nas, nie tak jak my.
Włożone w ramy i szczególnie przy nowym systemie każde podnoszenie ma, ma swoją nazwę, swoją grupę i takie są używane. Natomiast są już podnoszenia, które są nazywane podnoszeniami siutków. Zresztą jedna z naszych zaprzyjaźnionych par w Kanadzie już nas prosiła, że po zakończeniu kariery, żebyśmy ich nauczyli naszych podnoszeń.
Żebyście patent sprzedali, tak?
I co zrobimy z przyjemnością.
Za chwileczkę będziecie...
Dobrze, mówicie o, o planach y, zawodowych, ale plany rodzinne jeszcze były swego czasu, pozostały
No tak, czekamy na Japonię i, i będzie, będziemy chcieli zrobić ten brakujący element w
i zabieracie się ten element.
Znaczy posadzić drzewo.
naszej rodzinie.
No za chwileczkę poznacie werdykt, będziecie wiedzieli, czy jesteście, ale chyba już spodziewacie się, że będzie jednak medal.
Poczekajmy na ocenę, nie uprzedzajmy faktu.
Para miała upadek także.
No ale patrz tutaj, że nie ma możliwości, bo niestety koleżanka wasza.
Jest.
My tak się śmialiśmy, bo ten kota w hotelu.
Oni są na trzecim miejscu. Czy mogę złożyć gratulacje, panie Mariuszu?
Dziękujemy bardzo.
Już teraz można...
Zostawiliśmy telewizor włączony dla gościa. Zresztą to on mnie dzisiaj rano budził, jak nie wstawaliśmy po trzech budzikach.
Co pan czuje jako medalista? Po raz kolejny.
Jesteśmy szczęśliwi, to piękne zakończenie.
Our life.
Pani... Co pani czuje jako medalistka? Bo już można śmiało tak powiedzieć.
Znaczy szczęście czuję.
Udało się, udało się na zakończenie pięknej kariery.
Znaczy najważniejsze jest to, że pojechaliśmy dobrze, bo zdobyć medal przy złej jeździe to nie jest taka przyjemność jak w momencie, kiedy się...
Pani Dorota jest per perfekcjonistką i, i wiem, że laury zdobyte bez dobrych występów nie cieszą jej tak bardzo jak dobre występy.
Bezkonkurencyjną parą sportową byli Niemcy Aliona Szawczenko i Robin Szolkowy.
Srebro natomiast wywalczyli Maria Pietrowa i Aleksiej Tichonow z Rosji.
Dorota Siudek i Mariusz Siudek, Polska!
Piękne pożegnanie z polską publicznością. Medaliści Mistrzostw Świata i Mistrzostw Europy, trzykrotni uczestnicy Igrzysk Olimpijskich nie zamierzają rozstać się z łyżwiarstwem. Chcą jednak także zrealizować plany prywatne.
Przede wszystkim jesteśmy bardzo szczęśliwi. Gdybyśmy chcieli to zaplanować, to na pewno by nam się to nie udało. Ostatni rok naszych występów, mistrzostwa odbywają się w Polsce, zdobywamy medal, a więc yy, piękne zakończenie kariery yy, przy znakomicie reagującej publiczności. Do tej pory taką publiczność spotykaliśmy tylko na lodowiskach w Ameryce. Yy, Polska publiczność im dorównała i brawo, tak trzymać.
Hat und äh, wir haben die Ziel äh, gesetzt und äh, das hat alles äh, funktioniert und ja, also wir sind glücklich.
Naszym marzeniem jest otwarcie szkoły łyżwiarstwa figurowego w Polsce. Chcemy pracować, pracować z młodzieżą, chcemy y, szkolić y, przede wszystkim pary sportowe i y, zdobywać z nimi medale. Y, jeżeli chodzi o nasze dzieci, y, na pewno będą próbowały, będą umiały jeździć na łyżwach. Jeżeli będzie im to sprawiało przyjemność, będą uprawiały ten sport. Jeżeli wybiorą co innego, będą uprawiały inny sport.
День добрый, город Белосток, все его жители. Я вас поздравляю с Новым годом, от всей души желаю вам всего самого-самого доброго и хорошего. Удачи, все будет здорово.
Pozdrawiamy kibiców w Białymstoku i nie tylko. Dzięki, że byliście razem z nami.